Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
To jest Boks dzisiaj z Łukaszem Wierzbickim. Cześć Łukasz, jak się masz?
Witam, mam się dobrze, wszystko w porządku, trenuję.
Jesteśmy tuż po treningu, cały spocony, ciężki trening na workach. Co możesz powiedzieć o tym treningu?
No tak, dzisiaj robiliśmy trening na workach, wczoraj sparowałem, dzisiaj zrobiliśmy tutaj 12 rund na workach. Idę teraz do domu chwilę się przespać, zregenerować, zjeść, po południu drugi trening, a jutro znowu sparingi i tak w kółko. <laughs>
Ostatnio jak rozmawialiśmy, jeszcze nie mogłeś powiedzieć, z kim walczysz i gdzie walczysz. Teraz już możesz. Przedstaw tego swojego rywala.
Tak, walczę z Oskari Metsem. Jest to zawodnik niepokonany, Fin, który w ostatniej walce no, w sumie zdeklasował Michała Syrowatkę. Tam wygrał z nim praktycznie do jednej bramki. Mocny, niepokonany rywal. Co mogę powiedzieć? No, na pewno jest to dla mnie krok w przód, na pewno jest to dla mnie step up. Będę musiał tutaj na pewno wyjść do ringu skupionym, przygotowanym. To na pewno będzie twarda walka. No i tak, no szykuję się na ciężki pojedynek.
Oglądałeś jego walkę z Syrowatką?
Oglądałem skróty walki z Syrowatką, tam jeszcze było kilka walk na YouTubie. Mówię, taki, może nie jest nie wiadomo jak skomplikowany zawodnik, ale na pewno jest twardy, idzie do przodu, nie boi się, wychodzi po zwycięstwo zawsze, także no mówię, trzeba tutaj uważać, trzeba być skupionym i trzeba robić swoje, nie? Nie można go tam lekceważyć.
Myślisz, że to będzie jeden z cięższych twoich rywali?
Wiesz, no myślę, że tak, wiadomo, że ci niepokonani zawodnicy zawsze wychodzą z taką inną motywacją do tej walki, bo gdzieś tam chcą zachować ten nieskazitelny rekord, nie chcą mieć tej porażki w rekordzie, także na pewno oni wychodzą z takim trochę innym mindsetem do tych walk, no i takie walki są zazwyczaj, tacy rywale są zazwyczaj trudni, są ciężcy, bo mówię, no bo nie przyjeżdżają się tam przewracać, tylko przyjeżdżają nie tyle co walczyć, znaczy nie tylko walczyć, co przyjeżdżają też wygrywać te walki, nie? No i nastawiam się na twardy pojedynek.
Co dla ciebie znaczy main event na TVP na gali Mateusza Borka?
Mega wyróżnienie. Dziękuję bardzo <laughs> za to wyróżnienie. O, tak to powiem.
Powiedz, czy ostatnia walka była trochę inna mentalnie? Czy musiałeś się jakby zmagać z tymi demonami z walki, którą przegrałeś? Bo wydawało się, że jednak trochę powstrzymywałeś się przed jakimś takim zdecydowanym atakiem, że jednak byłeś trochę taki zachowawczy.
No bo wiesz, na pewno gdzieś mi coś tam się działo w tej głowie, no bo tak naprawdę do momentu wyjścia do ringu sam nie <laughs> wiedziałem, jak się tam zachowam, nie? No niby tam przed walką było wszystko w porządku, a no mówię, sam nie wiedziałem, jak się zachowam, czy mi gdzieś tam to się działo z tyłu głowy, nie wiem, wiesz co, nie myślałem o tym podczas walki.
I wiesz, no ja też tam gdzieś nie chciałem się wdawać w bójki z tym, z Gratim, bo on naprawdę dość mocno bił. Tutaj też Michał Leśniak mówił po swojej walce z tym zawodnikiem, że to jest zawodnik, który naprawdę potrafi mocno uderzyć. No i mówię, nie chciałem się gdzieś wdawać w bójki, żeby właśnie nie zgarnąć jakiegoś lucky puncha i żeby nie było powtórki z rozrywki. Nie?
Nad czym głównie pracujecie teraz w tym obozie przygotowawczym? Drugi obóz przygotowawczy z trenerem Liczykiem, to chyba udało się już coś nowego wprowadzić w ten boks.
No właśnie pracuję nad tym, żebym ponawiał ataki generalnie. No, tego brakuje mi w tych walkach, bo potrafię bardzo dobrze skontrować, potrafię wejść w tempo, a brakuje tego ponowienia akcji. Nie? No i na tym się skupiamy i ciągle nad tym pracujemy i mam nadzieję, że to gdzieś tam zaowocuje w walce.
Ty jak wychodzisz do walki, to jakie masz nastawienie? Bo czasem mam wrażenie, że ty jednak walczysz tak, żeby wygrać na punkty, no nie? Że nie szukasz takiego skończenia, czy nie chcesz się rzucić na przeciwnika.
To no ja gdzieś tak, no mam taki styl po prostu, nie? Że wolę boksować z kontry, lepiej się czuję w defensywie jak w ataku. No i tak walczę, no dobrze się w tym czuję, nie? Po prostu wychodzę, żeby wygrać pojedynek, nie? No przede wszystkim wychodzę po to, żeby wygrać, nie? A czy wygram na punkty, czy przed czasem, no to jest mniej ważne. No wiadomo, że zawsze jest lepiej wygrać przed czasem, jak na punkty, no ale mówię, ja gdzieś dobrze się czuję w tym takim defensywnym boksie i no i tak boksuję, nie?
Czy myślisz, że właśnie paradoksalnie mocniejsi rywale mogą być dla ciebie łatwiejsi, dlatego że właśnie idą do przodu?
No mi właśnie zawsze lepiej się boksuje z zawodnikami, którzy właśnie idą do przodu, którzy właśnie nie boją się tych wymian, którzy chcą, no którzy cały czas gdzieś tam wywierają taką jakby presję. No ja się dobrze w tym czuję, nie? Ja się w tym lepiej odnajduję, jak ja sam mam tam kogoś szukać, nie? Po tym ringu, także no mi te walki zawsze gdzieś tam lepiej wychodziły, nie?
Uważasz, że to wyróżnienie od Mateusza Borka, main event, to jest taka deklaracja, że chce wspierać cię w tej karierze?
Mam nadzieję, że tak jest. <laughs> Mam nadzieję, że tak jest. Mówię, no tutaj dziękuję Mateuszowi, że mi dał walkę wieczoru, że no mówię, jest to dla mnie fajne takie wyróżnienie, no i postaram się nie zawieść i kibiców, i Mateusza, i mam nadzieję, że to będzie dobra walka.
Wydaje się, że jeżeli wygrasz, to wracasz w to miejsce, z którego spadłeś. Gdzie chciałbyś iść dalej? Co ma ci dać ta walka?
Wiesz co, no chciałbym, żeby to dało mi jakąś taką odpowiedź właśnie, gdzie jestem, co tam jeszcze mogę zrobić, nie? No tak jak mówiłem tutaj też w wywiadzie ostatnio w TVP Sport, że wiesz, no ja tutaj mam też już, mam 30 lat, mam dobry sztab, Jestem, wiesz, no, w sile wieku, jestem młody, zdrowy, no. Kiedy jak nie teraz, no trzeba brać te trudniejsze walki, cięższe walki i zobaczyć, jak będę wyglądał w tych walkach. No i później, wiesz, i później zobaczymy, no jak dobrze ta walka pójdzie, no to będziemy musieli gdzieś tam podnosić tą poprzeczkę i no i tak, no mam nadzieję, że stoczę dobry pojedynek, zwycięski. No a po tym pojedynku no, będziemy myśleć, co dalej, nie? Też już nie chcę za bardzo wybiegać w przyszłość, bo wiadomo, że najpierw trzeba wygrać w marcu, a później będziemy myśleć, co dalej, nie?
Dobra, to jeszcze chciałem Cię zapytać o kolegę z sali, Artura Szpilkę, który widzę, że złapał taki nowy wiatr w żagle, jak dowiedział się o szansie walki o jakiś tam tymczasowy pas, czy Silver, WBC i w konsekwencji bycie jest blisko walki o Mistrzostwo Świata w nowej wadze. Widać to po jego treningach, bo ja mam takie wrażenie patrząc z boku, ale nie wiem, jak ty to odbierasz.
Tak, właśnie Artur jest taki fajnie, jest zmotywowany, nie? Daje z siebie wszystko i też Artur jest taki, że nie dość, że sam jest zmotywowany, to jeszcze motywuje tutaj wszystkich innych na sali, nie? Wiadomo, że tam lubimy sobie pożartować, pośmiać się poza treningami, ale na sali jest skupiony i widać właśnie, że złapał takiego bakcyla, nie? Że dalej w siebie wierzy i że wierzy w to, że może jeszcze coś tam wyboksować sobie fajnego. I to widać na treningach, nie? I właśnie to tak fajnie, bo jest właśnie Artur, jest Michał Cieślak, którzy tak fajnie, tak jakby, no powiem, no tak ciągną tą grupę, nie? Tak, no. <laughs>
Dobra, to teraz trochę prywaty, a trochę bezczelnej reklamy, bo nasz znajomy, nasz sponsor znowu otworzył hotel Blue Mountain Resort. Chyba wszystkich możemy zaprosić.
Tak, zapraszam wszystkich do Blue Mountain. Hotel jest ponownie otwarty po lockdownie, także zachowane są wszystkie, tak, zachowany jest reżim sanitarny, hotel jest bezpieczny, także zapraszam wszystkich, na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Ja też na pewno odwiedzę Blue po walce.
No właśnie, wy niedawno byliście, przetestowaliście, wróciłeś w lepszej formie?
Na pewno, na 100%. <laughs> I nawet nie przytyłem, co jest, kurczę, w Blue ciężko, nie? Bo tam jest tyle tego jedzenia dobrego, że ciężko nie przytyć, ale ja się pilnowałem.
Dobra, to jeszcze jakbyś zachęcił kibiców do oglądania twojej najbliższej walki?
Jakbym zachęcił kibiców? Kurde, Peter, no to jest trudne <laughs> pytanie. Nie no, daję z siebie na sali wszystko, nie? No, staram się tutaj zawsze coś nowego wprowadzać do tego swojego boksu i no mówię, Oskar Imes jest takim zawodnikiem, który na pewno da mi dobrą walkę i tak jak mówiłem wcześniej, tacy twardzi zawodnicy, którzy idą do przodu, dobrze mi się boksuje z takimi zawodnikami i te walki fajnie wyglądają, nie? Także mam nadzieję, że ta walka też będzie taka.
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.